Kaczyński stracił kontrolę. Adrian Zandberg, Jarosław Kaczyński jest sfrustrowany, stracił kontrolę. Jak czytam wywiad Jarosława Kaczyńskiego, to widać w nim frustrację, poczucie utraty kontroli nad funkcjonowaniem obozu politycznego, powiedział Adrian Zandberg w programie Graffiti na antenie Polsat News. Adrian Zandberg zareagował w ten sposób na wywiad z Jarosławem Kaczyńskim na temat sytuacji, w jakiej znalazła się Zjednoczona Prawica. Jeżeli ktoś musi udzielać takich wywiadów publicznie, to raczej nie pokazuje w ten sposób swojej siły. Nie jest tajemnicą, że ta większość rządowa zależy w dużym stopniu z jednej strony od Zbigniewa Ziobry, a z drugiej od Jarosława Gowina, powiedział Zandberg. Nie sądzę jednak, żeby to doprowadziło do załamania się tej większości rządowej. Te środowiska polityczne skupia bardzo prosta wiedza o tym, że w chwili, kiedy się ostatecznie pokłócą, to po prostu utracą władzę, powiedział Zandberg. Marcin Fijołek pytał Adriana Zandberga, jak to jest głosować przeciw Zjednoczonej Prawicy razem z jej koalicjantem. Chodzi o głosowanie w sprawie informacji ministra kultury. To pytanie do Zbigniewa Ziobry o to, jak on się czuje w tej nowej sytuacji, kiedy głosuje przeciwko rozwiązaniom rządowym, powiedział Adrian Zandberg z Lewicy. To się pewnie będzie zdarzało, powiedział. Jeden z liderów partii Razem zarzucił rządowi, że zawalił bezpieczeństwo lekowe. Dla nas na lewicy ważna rzecz to jest odbudowa polskiego potencjału, jeżeli chodzi o przemysł farmaceutyczny, jeżeli chodzi o nasze bezpieczeństwo lekowe, bo tutaj rząd zawalił przez ostatnie lata, powiedział Zandberg. Dodał, że czuje pewną satysfakcję, widząc, że premier Morawiecki naciska na zwiększenie dostaw szczepionek.